Partnerem tego odcinka jest Ascoin, polski dealer specjalizujący się w sprzedaży i skupie metali szlachetnych oraz profesjonalnym doradztwie inwestycyjnym. Jeśli myślicie o złocie lub srebrze, warto zaufać ekspertom. Sprawdź ofertę na www.ascoin.pl lub odwiedź salon w centrum Warszawy i Rzeszowa. Ascoin. Twoje złoto, nasza pasja. To, co dziś widzimy na rynkach, to nie jest przypadek. To nie jest kolejna korekta, ani normalna zmienność, do której przywykliśmy przez ostatnie lata. To jest pierwszy sygnał, że cały system zaczyna się kruszyć w miejscach, które jeszcze do niedawna wydawały się niezniszczalne. Bitcoin właśnie stracił 30% na wartości i skasował cały tegoroczny zysk. ETF-y, które miały być jego wehikułem do dojrzałych finansów, nagle nie mają kupujących. Kapitał spekulacyjny odpływa szybciej niż dopływa i to jest sygnał, który trzeba traktować bardzo poważnie. Bo gdy Bitcoin zaczyna dławić się, to znaczy, że system traci płynność i to nie w teorii, tylko w realnym świecie. W tym samym czasie sektor AI, który jeszcze 3 miesiące temu był uważany za nowy internet, zaczyna zachowywać się dokładnie tak, jak wszystkie bańki w historii. Za dużo kapitału, za dużo długu, za dużo wiary, za mało fundamentów. I właśnie dlatego stawiamy dziś jedno pytanie. Czy złoto pójdzie tą samą drogą? Czy po bitcoinie i sztucznej inteligencji również metale szlachetne zaczną spadać? A jeśli nie, to dlaczego? I co mówi nam to, co się dzieje w systemie finansowym? Bo nie będziemy patrzeć tylko na wykresy. W tym materiale zajrzymy głębiej, do miejsc, gdzie rynki nie kłamią, do długu, do płynności, do realnego przepływu kapitału. Bo tam zaczyna się każda hossa i każdy kryzys. A dziś w końcówce 2025 roku te dwie rzeczy zaczynają się niebezpiecznie splatać. Bitcoin znów zrobił to, co robi od 5 lat. Nie zawiódł swojego charakteru i nie zaskoczył nikogo, kto naprawdę rozumie jego rytm. Bo Bitcoin ma jedną cechę, której nie ma żadna inna klasa aktywów. Zachowuje się jak zaprogramowany. Od pierwszego halvingu działa w cyklu, którego nie złamał jeszcze ani razu. Halving, później rok potężnych wzrostów, następnie rok szczytu i wyhamowanie, później rok spadków i rok akumulacji. To matematyka, nie magia. I właśnie teraz weszliśmy w ten etap, który można przewidzieć z dokładnością do kilku tygodni. To nie przypadek, że Bitcoin stracił 30%, wymazał tegoroczny zysk i zawrócił dokładnie tam, gdzie cykl mówił, że ma zawrócić. To nie jest krach, to nie jest koniec narracji, to po prostu kolejny punkt w czteroletnim schemacie. Bo ETF-y, które miały zmienić Bitcoina, też tego nie zatrzymały, bo ETF-y nie łamią cyklu, ETF-y go wzmacniają. Instytucje działają w oparciu o modele statystyczne, a modele patrzą właśnie na cykliczność. Nie zmieniło się właśnie nic fundamentalnego. Zmienił się tylko styl ruchu. Mniej hossy, mniej paniki, bardziej instytucjonalnie.
Bitcoin był pierwszym aktywem, które poczuło globalny brak płynności. Znów stał się kanarkiem w kopalni. Gdy fundusze zaczęły szukać gotówki, gdy strategia jen kary zaczęła się sypać, gdy rynek technologiczny zwolnił, to kapitał zaczął odpływać z najbardziej ryzykownych aktywów. A Bitcoin nadal należy do tej kategorii, nawet jeśli stoi za nim tysiące ETF-ów i dużych funduszy. Dlatego mieliśmy połączenie dwóch sił: naturalnego matematycznego spadku posthalvingowego, globalnego skurczenia płynności i efekt jest dokładnie taki, jak widzimy na wykresie. To nie jest wypadek przy pracy, to nie jest zaskoczenie, to część cyklu, tylko wzmocniony tym, co dzieje się na całym rynku. I właśnie dlatego ten ruch na Bitcoinie jest ważny. Bo jeżeli aktywo, które zawsze reaguje jako pierwsze, zaczyna gasnąć, to znaczy, że coś wisi w powietrzu. I to prowadzi nas do kolejnego elementu układanki. Bańka AI, która zaczyna skrzypieć dokładnie w tym samym momencie. Rynek technologiczny przez ostatnie 2 lata wyglądał, jakby był niezniszczalny. Największe spółki technologiczne z USA, nowe ATH, rekordy w spółkach AI i analitycy mówiący o nowej erze wzrostu. I przez chwilę faktycznie wyglądało to jak przyszłość, ale każda przyszłość ma swoją cenę, a ta cena właśnie zaczyna wychodzić na powierzchnię. To, co widzimy dziś na spółkach AI, to nie jest korekta. To pierwsze mikropęknięcie w bańce, która rosła zbyt szybko, zbyt agresywnie i na zbyt kruchym fundamencie. Bo cały boom AI opiera się na trzech bańkach, które zaczęły się nakładać. Pierwsza bańka to nieruchomości pod centra danych. To nie są zwykłe magazyny, to molochy, które żrą energię, chłodzenie, grunt i stal w tempie, którego rynek nie widział nigdy wcześniej. Budowa centrów danych odpowiada dziś za połowę wzrostu gospodarczego USA. Tak, dobrze słyszycie, połowę. Rządy na świecie nigdy nie stworzyły wzrostu tak szybko, jak zrobiła to tylko AI. Jaki jest problem? Ich żywotność to od 3 do 4 lat. Po tym czasie sprzęt nadaje się do wymiany, a cały cykl finansowania stoi na glinianych nogach. To nie jest stabilny fundament gospodarki. To wyścig, taki, który kosztuje coraz więcej, a daje coraz mniej. Druga bańka to finansowanie na kredyty 30-letnie. To jest absurd, o którym prawie nikt nie mówi. Sprzęt AI zużywa się od 3 do 4 razy szybciej niż zwykłe serwerownie. Często po 12 do 18 miesięcy trzeba wymieniać połowę infrastruktury, a te inwestycje finansowane są kredytami na 30 lat. Zastanówmy się, czyli finansujesz technologię, która żyje półtorej roku, kredytem, który trwa 3 dekady. To jest dokładnie ten sam schemat, który doprowadził subprime w 2008 roku. Krótkotrwałość aktywów plus długoterminowe finansowanie plus pakowanie tego w instrumenty i sprzedaż inwestorom. Historia napisana od nowa, tylko pod inną nazwą. Bańka trzecia to technologia sama w sobie. USA pompowały miliardy dolarów w budowę większych modeli, większych klastrów, większych sieci. To był wyścig na skalę. A Chiny poszły w zupełnie innym kierunku. W mniejsze, tańsze, bardziej efektowne modele trenowane na istniejących danych.
I teraz rodzi się pytanie, którego nikt nie chce zadać. Jeśli wygrają małe modele, to po co nam 70% mocy obliczeniowej, która stoi dziś w centrach danych? Co się stanie z tymi wszystkimi inwestorami? Co się stanie z tym długiem? Co się stanie z tymi firmami, które żyją tylko dzięki hype'owi? I teraz najważniejsze. Bitcoin spada, AI pęka, płynność odpływa, a rządy zaczynają panikować. To nie są trzy osobne historie, to jest jedno zjawisko. Rynek zaczyna mówić bardzo wyraźnie. Kapitał szuka bezpiecznej przystani. Kiedy technologia zaczyna trzeszczeć, kiedy rynek długu zaczyna drżeć, kiedy banki pękają po cichu, to kapitał wraca tam, gdzie zawsze wraca od tysięcy lat, do złota. I właśnie dlatego to, co dzieje się dziś na AI i Bitcoinie, nie jest przypadkiem. To ostrzeżenie. To pierwszy sygnał, że duży kapitał nie wierzy już w narrację nieograniczonego wzrostu. Podczas gdy Bitcoin spada o 30%, a rynek AI zaczyna łapać pierwsze pęknięcia, złoto robi coś zupełnie innego. Nie panikuje, nie wyprzedaje się, nie zrywa się na gwałtowne skoki. Złoto po prostu stoi w miejscu. I to właśnie w tym tkwi jego cała siła. Bo na rynku, na którym wszystko wariuje, gdzie emocje są jak poziomy promieniowania, złoto nie musi niczego udowadniać. Ono tylko robi swoje. Złoto miało korektę papierową, ale nie fizyczną. Na ekranie cena spadła ze 120 tysięcy euro za kilogram do przedziału 111 a 117 tysięcy euro za kilogram. Ale na rynku fizycznym? Na fizyku prawie nic się nie zmieniło. Dilerzy mieli krótkie, od 2 do 3 dni wahnięć, premie lekko spadły, a potem wszystko wróciło na swoje miejsce. A w wielu miejscach ceny fizyka nawet nie drgnęły, bo popyt po prostu je utrzymał. To pokazuje coś bardzo ważnego. Papierowe złoto reaguje na spekulacje, fizyczne złoto reaguje na rzeczywistość. Złoto zachowuje się dziś nie jak aktywo rynku, tylko jak aktywo systemowe. To właśnie widzimy teraz, w czasie spadków na kryptowalutach i pierwszych zgrzytów AI. S&P 500 w dół, Nasdaq w dół, Bitcoin w dół, największe spółki technologiczne w dół, obligacje się chwieją, rynek płynności trzeszczy, a złoto? Plus 1% w momencie spadków indeksów. Złoto robi to, co zawsze robi, kiedy system zaczyna pękać. Wchodzi w rolę kotwicy. Nie hype, nie spekulacja, tylko niezależność. Dlaczego złoto nie spada razem z innymi aktywami? Bo nie zależy od ETF-ów, regulacji, banków, serwerowni, narracji polityków, wyborów, Twittera czy konferencji prasowych Fedu. Złoto to jedno aktywo na planecie, które nie potrzebuje zaufania. Wystarczy, że istnieje. A gdy rynek traci zaufanie do wszystkiego innego, to złoto rośnie nie dlatego, że ktoś je pompował, tylko dlatego, że ludzie szukają miejsca, gdzie mogą zaparkować kapitał bez ryzyka kontrahenta. Bitcoin tego nie da, AI i ETF-y również nie, obligacje straciły zaufanie, a złoto tak. I dlatego ta korekta wcale nie była korektą. To było tylko przewietrzenie rynku papierowego, realizacja zysków przez fundusze hedgingowe i odpływ krótkoterminowych spekulantów.
A po drugiej stronie instytucje, które kupują po cichu, powoli, spokojnie, bez emocji. I to właśnie dlatego złoto nie spadło jak krypto. Bo na złocie jeszcze nie ma FOMO, nie ma wyjścia z pozycji, nie ma ugotowanych inwestorów. Tu jest tylko jedna narracja. Kapitał ucieka z systemu do metali szlachetnych, który systemu nie potrzebuje. A to dopiero początek tego trendu. Świat zbliża się do momentu, którego większość inwestorów jeszcze nie rozumie. Do punktu, w którym trzy największe banki centralne świata, Fed, EBC i Bank Chin, zaczynają robić to samo dokładnie w tym samym czasie. Luzować, drukować, zalewać system płynnością. Ale zacznijmy od początku. W USA presja jest już nie do utrzymania. Rentowności 10 i 30-latek doszły do poziomów, które zaczęły dławić gospodarkę. Rynek pracy zwalnia, a politycy nie mogą sobie pozwolić na recesję przed wyborami. Dlatego coraz więcej analityków mówi wprost: Fed nie będzie miał wyjścia. Stopy procentowe muszą spaść i to mocno. To samo dzieje się w Europie. Inflacja w strefie euro schodzi poniżej 2%, a gospodarka Niemiec i Francji wygląda jak samochód, który jedzie na oparach. Kiedy euro rośnie, cierpi eksport. Więc EBC zrobi to samo, co zawsze robi w czasach kryzysu. Obniży stopy procentowe i uruchomi kolejny program stymulacji. Nie robią tego dlatego, że chcą. Robią to dlatego, że muszą. A teraz najważniejsze, Chiny. Kraj, który miał być motorem światowego wzrostu, utknął w spirali deflacji. Ceny nieruchomości spadają, konsumpcja tonie, zaufanie gospodarstw domowych runęło w gruzach. Dlatego Bank Centralny Chin, największy drukarz świata, już odpalił maszynę. I będzie drukował jeszcze więcej, bo jeśli tego nie zrobi, to chińska gospodarka może wejść w deflacyjny wir, z którego nie wychodzi się bez bardzo ciężkich konsekwencji. Co to znaczy dla złota i srebra? To to zawsze, kiedy świat ucieka w dodruk, metale szlachetne stają się jedną bezpieczną kotwicą. To samo widzieliśmy po 2008 roku, to samo widzieliśmy po covidzie, to samo widzimy teraz. Wystarczy spojrzeć na Gold-Silver Ratio, czyli stosunek złota do srebra. Poziom 80 to historycznie wysoka relacja, która zawsze zapowiadała pierwsze wzrosty. W dwóch poprzednich hossach GSR spadło poniżej 40. Jeżeli historia ma się powtórzyć, to oznacza jedno. Złoto ma jeszcze miejsce na wzrosty, ale srebro może zrobić wynik, którego rynek się nie spodziewa. I właśnie dlatego w nadchodzących 12 miesiącach możemy być świadkiem ruchu, którego wielu analityków dziś nie ma odwagi powiedzieć. Fed, EBC i Chiny wejdą w tryb pompowania gospodarki. Płynność zaleje rynek. Obligacje będą wracać do życia tylko na papierze. A waluty? Wszystkie waluty będą tracić wartość. A w takim scenariuszu rynek metali szlachetnych zawsze robi jedno. Wyprzedza wszystkie inne. Najpierw złoto, potem srebro, a na końcu jak zawsze platyna. To nie będzie hype, to będzie reakcja systemu na jego własne błędy. I to właśnie jest początek nowej hossy, którą dziś widzą tylko nieliczni.
W zeszłym tygodniu zobaczyliśmy coś, co wielu analitykom wciąż trudno przyjąć do wiadomości. Gdy tylko rynek akcji zaczął tracić równowagę, kiedy S&P 500 i Nasdaq szły w dół, a kapitał odpływał z rynków aktywów, złoto od razu zrobiło to, do czego zostało stworzone. Wzrosło, spokojnie, pewnie, bez fajerwerków, ale wzrosło. Nie było w tym emocji, nie było hype'u. Był czysty instynkt ucieczki kapitału do czegoś, co nie zależy od nastrojów i komentarzy polityków. Bitcoin? Poleciał, altcoiny jeszcze mocniej, technologia, korekta i nerwowość. A złoto zachowało się jak aktywo, które nie potrzebuje niczyjego potwierdzenia. Po prostu pokazało, że gdy rynek się chwieje, tylko metal fizyczny trzyma kurs. I to jest kluczowy sygnał, który powinniśmy zauważyć. Złoto zaczyna się odklejać od reszty rynku. Nie zachowuje się już jak kolejny risk on asset, wraca do swojej prawdziwej roli, do roli bezpieczeństwa. To ważne z dwóch powodów. Po pierwsze, oznacza to, że duży kapitał zaczyna ponownie traktować złoto jak realne zabezpieczenie, a nie dodatek do portfela. Po drugie, pokazuje, że rynek powoli odróżnia wartość od iluzji. Bo gdy pojawia się strach, kryptowaluty krwawią, akcje odpływają, obligacje tracą, a złoto robi swoje. I to nie jest przypadek. To jest mechanizm, który działa zawsze wtedy, gdy świat zaczyna dostrzegać, że system nie ma prawa już działać tak, jak działał przez ostatnie 15 lat. Zeszłotygodniowy ruch na złocie to nie był wzrost, to było przypomnienie. Przypomnienie, że kiedy kończy się zaufanie do papieru, to zaczyna się powrót do metalu. Wchodzimy teraz w etap, o którym większość analityków mówi szeptem, bo wszyscy wiedzą, co się zbliża, ale nikt nie chce tego powiedzieć wprost. Zbliża się nowa fala płynności, duża, większa od 2020 roku, tylko tym razem bez pandemii jako wymówki. Wszystkie trzy największe banki centralne świata idą dokładnie w tym samym kierunku. Stany Zjednoczone, Fed, musi luzować, bo dług zabija system. Rynek już dawno pokazał, że nie ma szans utrzymać obecnych rentowności. Dług USA jest tak ogromny, że nie da się go obsłużyć przy wysokich stopach procentowych, nie da się go zamrozić i nie da się go spłacić. Jedyną ucieczką jest luzowanie. I to właśnie widzimy w danych. Fed może nie mówić tego wprost, ale każde ich działanie wskazuje na to, że w 2025-2026 będą musieli uruchomić ogromną falę płynności. Nie dlatego, że chcą, dlatego, że muszą, bo inaczej system pęknie. Europa. Europejski Bank Centralny boi się mocnego euro. Sytuacja w strefie euro jest równie napięta. Francja tonie w długu, Włochy balansują nad przepaścią, Niemcy mają recesję i najniższe inwestycje od dekad. Jeśli EBC nie zacznie luzować agresywnie, euro się umocni, a mocne euro zabije eksport i wywoła recesję w całej Europie. Dlatego EBC już dziś przygotowuje grunt pod nową rundę stymulacji. Oczywiście nie nazwą tego dodrukiem, nazwą to stymulacją, wsparciem, narzędziem strukturalnym. Ale efekt jest ten sam. Więcej płynności, więcej dodruku, większa presja na metale szlachetne.
To wszystko, co omówiliśmy. Bitcoin, pęknięcie bańki AI, odpływ płynności, nerwowość na obligacjach i przygotowanie banków centralnych do masowego luzowania. Prowadzi nas do jednego najważniejszego wniosku. Świat wchodzi w etap, w którym papier traci, a metal wygrywa. Nie dlatego, że złoto jest modne, nie dlatego, że srebro ładnie wygląda i nie dlatego, że analitycy nagle je pokochali. Tylko dlatego, że system finansowy wraca do swojej najstarszej, najtwardszej zasady. Kiedy rośnie dług, rośnie złoto. Kiedy brakuje płynności, rośnie złoto. Kiedy wraca dodruk, rosną metale szlachetne. To nie jest moja opinia, to mechanizm, reguła, która działa od setek lat. A dzisiaj jesteśmy dokładnie w tym punkcie, który poprzedzał wszystkie największe ruchy na metalach szlachetnych. Fed szykuje się do cięć, EBC przygotowuje program stymulacji, Chiny odpalają drukarki, rynek akcji jest napompowany jak balon, Bitcoin wchodzi w swój matematyczny etap spadkowy, a sektor AI zaczyna pękać od środka. To nie są przypadkowe zjawiska, to element tej samej układanki. Kapitał zaczyna uciekać z obietnic i wraca do rzeczywistości, do metalu, do fundamentów, do aktywów, których nie da się wyłączyć jednym kliknięciem. I tu dochodzimy do sedna. Myślicie, że duzi inwestorzy patrzą na wycenę w dolarach czy w euro? Nie. Oni liczą uncje. Duży kapitał nie pyta, ile kosztuje kilogram złota. Kapitał pyta, o ile powiększyłem swój skarbiec. Bo to nie cyfry na ekranie decydują o twoim bogactwie, tylko ilość metalu królewskiego, który naprawdę posiadasz. Bitcoin może spadać, AI może pęknąć, akcje mogą fluktuować, waluty mogą osłabiać się. A złoto? Złoto stoi, złoto trwa, złoto robi swoje, tak jak robiło to przez 5000 lat. Złoto to fundament, srebro to dźwignia, platyna to asymetria. A świat, który wchodzi w cykl dodruku, kryzysu, zadłużenia i pękających baniek, zawsze wynagradza tych, którzy trzymają fundamenty. Dlatego jeśli budujesz swój skarbiec, jeśli systematycznie dokładasz fizyczne uncje, jeśli masz plan i trzymasz się procesu, to jesteś po właściwej stronie historii. Bo przyszłość może być niepewna, system może się chwiać, politycy mogą opowiadać bajki, ale metale szlachetne nie kłamią. I to jest właśnie powód, dla którego ta hossa dopiero się zaczyna. Jeśli dopiero zaczynasz albo chcesz działać bardziej świadomie i bezpiecznie, to zapraszam do Rekin Srebra Pro. To zamknięta kameralna grupa, gdzie oferuję profesjonalne wsparcie w budowie stosu i zakupach metali, bez kosztownych błędów i niepewności. Jestem tam na bieżąco, osobiście pomagam członkom, odpowiadam na pytania i dzielę się swoją wiedzą. Możesz więc liczyć na realny kontakt ze mną, a nie tylko na automatyczne porady. Jeśli jesteście zainteresowani, więcej informacji zostawiam w opisie filmu oraz w przypiętym komentarzu pod filmem. Pamiętajcie, moi drodzy, że nie jestem żadnym doradcą inwestycyjnym, ani doradcą finansowym i wszystko, co mówię w swoich filmach, to nie są żadne porady inwestycyjne, ani żadne rekomendacje zakupowe. Każdy ze swoją gotówką zrobi to, co chce. Pamiętajcie, moi drodzy, jeśli chcecie otrzymywać więcej takich materiałów, to oczywiście subskrybujcie ten kanał, zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz taktyczny, który składa się z 7 słów, włączcie dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia, a na tą chwilę pozdrawiam wszystkich serdecznie, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!